Dzień dobry, Kornela Tomkiewicz.
Dobry.
Jak się pan nazywa?
Nazywam się Michał Kluczyński.
Na jakie stanowisko pan aplikuje?
Zainteresowała mnie wasza oferta na stanowisko informatyka, zarządzanie siecią komputerową.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, czy ma pan jakieś doświadczenie już w tej branży?
Tak, w tym roku kończę technikum informatyczne w Zespole Szkół Tekstylno-Handlowych. Pracowałem także, byłem praktykantem w firmie Biznet Futuro, gdzie pracowałem na podobnym stanowisku.
I proszę mi powiedzieć, jakimi umiejętnościami musi się charakteryzować taki informatyk? Czy posiada pan predyspozycję?
No przede wszystkim według mnie powinno się znać podstawowe narzędzia, takie jak, nie wiem, na przykład pakiety Microsoft Office albo mieć jakiekolwiek doświadczenie w zarządzaniu bazą danych.
Mhm. A takie osobowościowe?
Jeżeli chodzi o osobowościowe, to potrafię pracować zarówno w grupie, jak i samodzielnie. Bardzo szybko przystosowuję się do nowego miejsca pracy.
Mhm. A co pan bardziej woli? Indywidualną pracę jednak czy zespołową?
Wolę jednak pracę zespołową. Pozwala to na szybszą wymianę informacji, szybsze dojście do celu.
A proszę mi powiedzieć, dlaczego akurat w naszej firmie pan by chciał pracować?
Wasza firma pozwoli mi się rozwinąć właśnie w tej dziedzinie. Chciałem postawić na jak najlepszy rozwój właśnie. Przepraszam.
Czyli własny rozwój, tak?
Własny rozwój, jak i przepraszam, szukam słowa. Rozwój i kompetencje.
Dobrze. A proszę mi powiedzieć, gdzie pan siebie widzi za 5 lat? Na jakim stanowisku? W jakiej firmie?
Za 5 lat. 5 lat, za 5 lat widziałbym siebie właśnie na podobnym stanowisku, ponieważ ciągle chcę siebie doszkalać i zdobywać jak najwięcej doświadczenie w tym zawodzie.
Mhm.
Czy tylko będą to studia, czy jakieś planuje Pan szkolenia dodatkowe, kursy?
<clears throat> Tak. Planuję kursy internetowe, kursy w prywatnych szkołach, jak i właśnie studia informatyczne.
A jaką uczelnię Pan sobie wybrał?
Planuję złożyć dokumenty do Poznania i do Wrocławia.
Dziękuję bardzo. Było mi miło Pana poznać i dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.